Dzień dobry.
Cześć.
Witamy na kanale Podświadomie Pozytywni.
Naturalnym sposobem.
<laughs> E, tak.
<laughs> Dobrze? Wyszło?
Cięcie.
Dzisiaj, dzisiaj kawka.
Dzisiaj kawa.
Eee, to
E, słuchajcie, kawa ym, dobra na pobudzenie, ale my dzisiaj o innym temacie. Dzisiaj temat z, zdrowotny ym, i podzielimy się z Wami rzeczami, które no, do, spostrzeżeniami, wnioskami, których się dowiedziałyśmy w temacie dosyć nam bliskim.
spostrzeżeniami.
U mnie też szczególnie, ponieważ no, moi, moja kochana teściowa, pozdrawiam, e, tak, mamusia, e, boryka się i bardzo się stresuje swoim wysokim poziomem cholesterolu.
Mamusia się mówi. <laughs>
E, bardzo ją to, że tak powiem, na co dzień gdzieś tam dojmuje e, i no i gdzieś zaczęliśmy z Majką zgłębiać temat. Czy tak, czy należy się tym stresować?
Czyli dzisiaj temat cholesterolu, słuchajcie. Czy należy się bać cholesterolu?
Wysokiego poziomu cholesterolu w wynikach, czyli wiecie, Maja.
Słuchajcie, więc tak. Poszperałyśmy, poczytałyśmy różne badania, e, ciekawe publikacje z różnych stron.
I co się dowiedziałaś ciekawego?
Okazuje się, nie wiem czy wiecie, nasz mózg w połowie składa się z tada, cholesterolu.
Cholesterolu.
Cholesterol potrzebny jest praktycznie w każdej naszej komórce. No nawet nie praktycznie, on jest po prostu potrzebny każdej naszej komórce.
No.
E, więc o co chodzi z tym cholesterolu? Dlaczego on raz jest zły, raz jest dobry? Dlaczego jest i dobry, i zły? Nie, słuchajcie, cholesterol...
Czy są dwa różne właśnie cholesterole?
Nie.
Jak to jest?
Właśnie nie.
Właśnie, właśnie.
Słuchajcie, cholesterol jest jeden i jest nam bardzo potrzebny i jest naprawdę, naprawdę ważnym elementem naszego funkcjonowania.
No dobra, ale to co to znaczy, że jest właśnie dobry i...
L D L i H D L.
Tak, o co tu chodzi?
Więc słuchajcie, cholesterol przede wszystkim jest produkowany u nas w wątrobie, czyli my sami produkujemy cholesterol.
I przepraszam, taka dygresja. Przeważnie, że skoro nasz organizm sam coś produkuje, to przeważnie jest tak, że jest to do czegoś potrzebne.
Że no po coś on to robi.
Raczej tak.
Widocznie no jest to na tyle mądry mechanizm ten nasz organizm, nie do końca jeszcze zbadany przez naukowców, ciągle się dowiadujemy nowych rzeczy.
Tak. Tak. To tak jak z fizyką i z czarną dziurą. <laughs>
E, dokładnie, że, e, że okazuje się, że skoro czegoś on produkuje więcej, to znaczy, że to jest do czegoś mu potrzebne.
Do, tak, potrzebne.
Sztuczne obniżanie nie jest dobre w tym momencie. No i teraz tak, słuchajcie. Mm, no i właśnie tu jest też taka ciekawa informacja. Cholesterol, który spożywamy w pożywieniu, w tłuszczach, praktycznie w ogóle nie jest przyswajalny.
Bo to nie jest właśnie ten sam cholesterol, prawda?
To, więc tak naprawdę to, czy my jemy w pożywieniu cholesterol, czy nie, nie ma zbyt wielkiego znaczenia do tego, czy mamy wysoki cholesterol, czy niski, czy nasza wątroba go produkuje więcej, czy mniej.
Typu, tak, to jest... Tak, bo to jest na zasadzie, jak są czasami te takie produkty niskocholesterolowe.
To tak, albo że gdzieś pisze, że cholesterolu jest tyle dużo, to jakby nie ma...
To jest bez sensu, słuchajcie. No według naszej wiedzy to jest totalnie bez sensu, ponieważ my tego cholesterolu z pożywienia nie przyswajamy za bardzo.
Jamy. No dobra, no to teraz to rozróżnienie właśnie.
Więc i teraz tak, nasza wątroba produkuje cholesterol. I teraz tak, on z wątroby do różnych narządów naszego ciała jest transportowany w takim, powiedzmy, transporterze, tak, w którym mieści się tylko jedna molekuła cholesterolu.
Mhm. Samochodziku.
Czyli powiedzmy wchodzi jedna molekuła do samochodu i z wątroby transportujemy te molekuły bezpośrednio do tych narządów.
A to nie odwrotnie było?
I to jest L D L. Nie, nie Paulinka, L D L, spokojnie. Czyli to jest ten właśnie o niskiej gęstości, low density.
Aha.
Czyli ten zły w cudzysłowie cholesterol. Z narządów potem, jak wraca cholesterol z powrotem do wątroby, to jest transportowany innym transporterem, gdzie wchodzą już cztery molekuły, e, cholesterolu i wtedy nazywa się high density, czyli H D L, tak zwany dobry cholesterol.
A, tak. Mhm.
No i teraz tak, czy ten jest dobry, a ten zły? No w zasadzie to i to jest ten sam cholesterol, więc dlaczego jeden jest dobry, ten drugi zły? No nie wiadomo.
Po prostu są różne samochodziki.
E, <laughs> więc tak, słuchajcie, no z tym to jest tak o tyle ciekawie, że e, faktycznie jest część, e, taka frakcja L D L tego, tego tak zwanego złego cholesterolu, która nie jest zbyt korzystna dla naszego zdrowia, ale my badając w laboratorium poziom L D L, badamy go ogólnie.
Mhm.
Więc nie wiemy, czy w tym L D L-u, ile w tym L D L-u jest tego złego cholesterolu, tej złej frakcji, bo, e, mimo wysokiego L D L-u tej złej frakcji może być bardzo mało i wtedy już tym bardziej obniżanie, e, tego cholesterolu jest no, szkodliwe.
Czy nie jesteśmy w stanie tej złej frakcji, może powiedzmy. No. To nie ma żadnego... A jest jakiś sposób, żeby się tego dowiedzieć?
Więc słuchaj, tak, jest taki sposób, więc jeżeli mamy wysoki poziom H D L, czyli tego w cudzysłowie dobrego cholesterolu, ale niski poziom trójglicerydów, trójglicerydów, to oznacza, że wszystko jest w porządku.
Mhm.
I w ogóle nie musimy tego L D L-a badać.
Nawet jeżeli mamy L D L i tak wysoki, to znaczy, że i tak jest...
Kosmos. Nie, tej, tej frakcji złej jest naprawdę, y, nie, jest okej, nie ma w ogóle, nie?
W ogóle jakby nie ma wpływu dla nas jakiegoś tam takiego negatywnego.
Więc wysoki, jak jest wysoki poziom H D L, a niski trójglicerydów, wszystko gra.
Dobra.
Jeżeli mamy niski poziom H D L, a wysoki trójglicerydów, no to wtedy oznacza, że mamy tej frakcji niefajnej faktycznie dużo.
Tej frakcji.
E, mimo że na przykład poziom L D L nam wyjdzie bardzo niski, to tak, tak.
No właśnie, bo to było ciekawe, że mamy niski H D L, ale też mamy niski L D L i nam się wydaje super.
Wszystko okej. Ale wysokie trójglicerydy, no nie, właśnie nie, właśnie o to chodzi, dlatego trzeba uważać.
No właśnie.
Ale to zakręciłyśmy trochę tutaj, żeby się wszyscy połapali. Chodzi o to, słuchajcie, co powoduje, Że wzrasta nam ta, ta część tego L D L-u, ta, ta niebezpieczna frakcja, powiedzmy.
Ta frakcja. No najlepiej ją frakcję, bo sam cholesterol właśnie nie jest zły, tylko ewentualnie ta f- jakaś frakcja.
Tak, ta frakcja, te, to jest, ona nam wzrasta w momencie, kiedy spożywamy zbyt dużą ilość węglowodanów. Więc sposobem na to, żeby obniżyć tą frakcję, jest wyeliminowanie z diety węglowodanów.
Węglowo. W ogóle powiem Wam szczerze, ja, tak jak ja ostatnio, tak, co, co byśmy nie czytały, nie wiem, czy Majka zauważyłaś, czy czytamy odnośnie, nie wiem, serca, czy yy, hormonów, czy chorób jakichś tam Hashimoto, jakichś, no różnych, różnych rzeczy, bo dużo te, tego staramy się czytać, to tak naprawdę wszędzie <laughs> praktycznie winowajcą są węglowodany, zauważyłaś?
Koniec, kropka. Czyli wiecie, cukry, pszeniczki, bułeczki, makarony pszeniczne. Okazuje się, znaczy chciałam powiedzieć, <laughs> no właśnie, słuchajcie, tłuszcze są zdrowe.
Naprawdę, w sensie, w sensie po prostu te węglowodany wszędzie, tak jakby nie ma praktycznie publikacji, że wysoka ilość węglowodanów.
<clears throat> No to, ale no słuchajcie, no bo, no bo węglowodany to jest dla nas cukier, no.
Yy...
To jest po prostu cukier, no, niestety.
No. Chodzi o tą proporcję, słuchajcie, bo to wiadomo, ja też jestem z takiego, ja jestem z takiej, z takiej powiedzmy frakcji, jak już mówimy o frakcjach, że wszystko jest nam potrzebne.
No. No nie uniknie się, tak, jedzenia węglowodanów, ale tak.
Tylko jest kwestia, ja nigdy też nie jestem za tym, że całkowicie coś eliminujemy, ale chyba chodzi o tą proporcję, że jak mamy, wiecie, tą miseczkę jedzenia, to niech tam będzie siedemdziesiąt procent tłuszczy, niech będzie dwadzieścia procent białek, a tylko dziesięć procent węglowodanów.
No.
A nie na odwrót.
Tak.
Albo pół na pół.
W każdym bądź razie, moi drodzy, to jest poświadczone naprawdę szeregiem badań.
No właśnie, więc teraz będą, że tak powiem, fakty. No dobrze, więc fakty.
Słuchajcie. Na podstawie analizy dziewiętnastu badań obejmujących sześćdziesiąt osiem tysięcy osób starszych wykazano, że wśród większości osób po sześćdziesiątym roku życia śmiertelność była tym mniejsza, im wyższy był poziom L D L.
No i teraz badum, du, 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 du. Wszystko legło w gruzach.
Eee, <laughs> moi drodzy, okazuje się, potem było jeszcze tych badań, już słuchajcie, już na temat cholesterolu było tyle.
Ja zresztą wszystkie, słuchajcie, takie badania w opisie, no nie wszystkie, ale w opisie do tego odcinka ym, będą wypisane te badania.
I to też nie wszystkie, no wrzucimy część. Eee, w każdym razie wykazano, że poziom cholesterolu nie ma żadnego związku, żadnej korelacji z występowaniem e, choroby wieńcowej, czy miażdżycy, czy zawałów serca.
Tego, czego się najbardziej boimy. Tak, miażdżycy, zawał serca.
Nie ma to w ogóle żadnej korelacji.
No.
E, wręcz przeciwnie, udowodniono, że u starszych osób, a już szczególnie u kobiet, im wyższy cholesterol i to L D L z wiekiem, tym niższe prawdopodobieństwo wystąpienia zawału serca.
Tak, chciałam powiedzieć, że właśnie u kobiet z wiekiem.
Ci ludzie byli w ogóle długowieczni, ci z wysokim poziomem cholesterolu.
Już nie mówiąc o, w ogóle o długowieczności. No, to jest...
Więc słuchajcie, i <laughs> dlaczego się o tym nie mówi? Nie wiadomo, bo już było naprawdę cały czas, znaczy nie wiadomo, wiadomo.
Znaczy, zawsze yy, jak, jak nie wiadomo o co chodzi, to wiadomo o co chodzi yy, i, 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 yy, i tyle.
<laughs> Słuchajcie, no wiadomo, czemu się nie mówi, ponieważ no, to jest po prostu bardzo dobry biznes, no, dla, E, wiadomo dla kogo. I e, im niższy, bo w ogóle jak został ustalony ten poziom?
Właśnie, bo to jest ciekawe, bo, bo teraz mamy sto dziewięćdziesiąt, czy to było zawsze?
Poziom sto dziewięćdziesiąt miligramów na decylitr. Słuchaj, jeszcze kilka, jeszcze, e, jeszcze kilkadziesiąt lat temu e, norma cholesterolu to było od dwieście czterdzieści do dwieście osiemdziesiąt, a i tak za bardzo się tym nie przejmowano, bo to zależy od człowieka. Starsi ludzie mieli jeszcze wyższy.
Właśnie, bo to, bo to jest też ciekawe, że słuchajcie, poziom cholesterolu jest różny.
E, tak, i najczęściej i, i on się też, tak właśnie, bo na poziom cholesterolu właśnie wpływa stres, wpływa infekcja, wpływa pora dnia, o którym w ogóle mierzymy ten cholesterol, więc no, no dokładnie, więc jak zmierzymy cholesterol nie o odpowiedniej porze albo w momencie, kiedy jesteśmy zestresowani, to będziemy mieli totalnie w ogóle wyniki niemiar-, niemiarodajne, więc no <clears throat> powiem Wam tak, właśnie kiedyś były zupełnie inne normy i też bardzo się nimi nie przejmowano za bardzo, no,
Pora dnia, stres, yy, fu. No. Więc no trochę jak z prolaktyną, prawda? Sztapę. Znaczy dziwne jest to, że wiecie, przyszedł taki, tak na logikę, przyszedł nagle taki jeden dzień, gdzie powiedzmy w czwartek człowiek yy, czuł się świetnie, był zdrowy, słuchaj, nawet miał tam, nie wiem, dwieście osiemdziesiąt, czuł się, z...
był zdrowy, jak miał dwieście czterdzieści według dwieście osiemdziesiąt według medycyny, a jutro już powinien mieć sto dziewięćdziesiąt.
tak, a, w, a następnego dnia powiedzieli w piątek, proszę pana, i pan jest bardzo chory.
No. Poziom powinien być sto dziewięćdziesiąt.
Bardzo jest z panem nie tak.
Ale słuchajcie, co jest najciekawsze, dlaczego ustalono, jak oni ustalili w ogóle ten niższy poziom?
Coś. No właśnie, to jest ciekawe.
Nie było ani jednych badań. Ani jednych badań na jednej konferencji w osiemdziesiątym czwartym roku, którą stworzono po to, żeby udobruchać lekarzy, bo lekarze, słuchajcie, nie chcieli przepisywać tych leków obniżających cholesterol sztucznie, bo uważali, że poziom między dwieście a dwieście czterdzieści, nawet do dwieście osiemdziesiąt jest całkowicie właśnie w porządku i najlepszy dla człowieka. No ale to się już nie opłacało, bo dopiero jak się, jak poziom był koło dwustu, poniżej dwustu i dwieście, to dopiero w tej, w tej zakładce na tyle dużo osób się wchodziło do badań, że dostały dotacje, dofinansowania, tutaj przemysł farmaceutyczny mógł sprzedawać więcej statyn i tak dalej, no bo wtedy więcej osób w to wchodziło i zaczęło być to opłacalne.
Poniżej dwustu. Na tyle dużo ludzi, <laughs> na tyle dużo ludzi wchodziło w to.
I tak zostało to ustalone, co zresztą bardzo, bardzo znany naukowiec medyczny, doktor Mary Anning, oficjalnie powiedziała, bo ona była na tej konferencji, podsłyszała, jak ustalano te normy, między to ustalało trzech lekarzy i oni między sobą rozmawiali, że no, no nie mogą ustalić dwieście czterdzieści, to musi być dwieście, bo inaczej nie załapie im się odpowiednia ilość osób do badań i to było oficjalnie powiedziane. On generalnie doktor Mary Anning, bardzo wspaniały lekarz, który tam generalnie bardzo szeroko propagował to, żeby utwardzone tłuszcze zostały wyeliminowane z diety, bo to one właśnie wpływały.
No. Właśnie, bo to tak, bo to też jest ciekawe a propos tych tłuszczy, prawda, że y, to nie zwierzęce.
No słuchajcie, nie zwierzęce, no nie zwierzęce, słuchajcie, bo e, było też takie badanie, Paula, wrzucisz tam, nie, ten, tego, mhm.
No. Tak, tak, tak. Myślę, że tutaj na dole też Wam się zaraz pokażę.
E, było takie badanie przeprowadzone właśnie przez kilku naukowców, którzy mm, wypreparowali miaż-, blaszki miażdżycowe u osób no, zmarłych i sprawdzili, z czego te blaszki miażdżycowe się składały.
Mhm.
I słuchajcie, nie były to tłuszcze y, zwierzęce, były to mm, tłuszcze roślinne.
Zwierzęce. Roślinne.
Więc te wszystkie margaryny, no niestety, niestety, no.
Tak, a bo znaczy, jaki to był boom, ja pamiętam, bo to był mniej więcej jak, myśl, jak ja miałam takie właśnie osiem lat i pamiętam, to było tak, że wtedy praktycznie masło zaczęło być wypierane, w ogóle rzadko już gdzie i wszędzie, co, każda marka praktycznie taka jakaś, tak, ale wiecie, i wszyscy po prostu produkowali margaryny, że to jest takie zdrowe, nawet przecież na margarynach jest narysowane serduszko i że to jest takie super.
Tak, to była wielka... Mhm. No my też mieliśmy w lodówce, rodzice też mieli, nie? Ale wiecie, tak, ale słuchajcie, najlepsze jest to, że powstało to badanie. Po tym badaniu, żeby ono było wiarygodne, było jeszcze kilka kolejnych badań, które potwierdziło to, że miażdżyca jest, że te blaszki tworzą się głównie z tłuszczu właśnie roślinnych, że to nie są tłuszcze zwierzęce.
No, to nie jest jedno badanie.
Eee, to nie jest jedno badanie. Dlaczego jest cisza? No to jest strasznie niewygodne. Po prostu to jest niewygodne.
No.
Więc kochani, no nie bójmy się tłuszczy. Tłuszcze są nam potrzebne i cholesterol jest nam potrzebny, bardzo potrzebny.
Dokładnie. No okej, ale teraz tak, najczęściej ym, kiedy mamy powiedzmy ten problem, który jest nam gdzieś tam narzucony z góry, czyli mamy, jesteśmy bardzo, <laughs> jesteśmy bardzo chorzy, no to chyba najpopularniejszym produktem, który, który jest stosowany i który z, chyba znają z, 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 z nazwy osoby nawet, które nie mają tego problemu, to są po prostu statyny.
Jesteśmy bardzo chorzy, mamy wysoki cholesterol. No jedynym.
I teraz mhm. o co tu chodzi z tymi statynami?
Słuchajcie, statyny to jest taki chemiczny wytwór, który powoduje sztuczne obniżanie L D L-u. Tylko to nie jest tak, że one jak wnikną do naszego organizmu, to sobie, e, o, widzę L D L, zabieram go i wynoszę.
Tak.
Nie, one blokują nam cały szlak metaboliczny.
No tak, bo to właśnie ten cholesterol jest związany w ogóle właśnie i ta wątroba, i odżywiają potem komórki, i to wraca i to jest cały cykl.
I słuchajcie, no generalnie chodzi o to, że tak, on e, <clears throat> nie dość, że nam e, spada L D L, to spada nam produkcja skwalenu.
A, no to jest bardzo, no,
A to jest, no to jest, skwalen jest nam, słuchajcie, potrzebny do, on działa i przeciwnowotworowo, i przeciwwirusowo, i przeciwgrzybicznie, i przeciwzapalnie.
przeciwwirusowo.
Jest nam bardzo, bardzo potrzebny. To jest tak ważna substancja w naszym organizmie, że no, obniżać ją jest bardzo, no nie wiem, co jest gorsze.
No, do,
I to nie tylko to, bo spada nam także w tym momencie tak jakby produkcja koenzymu Q dziesięć.
a słuchajcie, koenzym Q dziesięć e, to jest odżywienie, to jest jakby pokarm, odżywienie naszych komórek, a wszystko się składa z komórek, <laughs> więc e, poziom koenzymu Q dziesięć, nawet jak tak naprawdę gdzieś interesujecie się tematem, to zauważcie, że w podstawowej suplementacji zawsze jest przemycany ten koenzym Q dziesięć jako po prostu rzecz, która ma wzmocnić i odżywić nasze komórki i dotlenić je, bo to od tego potem wszystko idzie dalej.
A wiemy, jak to jest ważne, koenzym Q dziesięć. Skwalen też, skwalen też do, y, powoduje, że nasze komórki, do naszych komórek jest dostarczany tlen, więc zobaczcie, jaką my robimy degradację w naszym organizmie takimi statynami.
No i no.
Więc e,
Na rzecz w sumie nie wiadomo do końca Nie?
Jak możemy obniżyć cholesterol? Jedzmy mniej węglowodanów. Po prostu.
Po prostu. To jest w sensie,
No wiesz.
y, przy tym naturalnym sposobie, no,
A, i słuchaj, no, no bo jeszcze, wiesz, tak jakby, bo, bo to, a to jest jeszcze ważne, tak mi się przypomniało, że mm, no bo też szkodliwy cholesterol jest wtedy, kiedy się utleni. Kiedy cholesterol się utleni? Wtedy, kiedy są wolnorodniki. A kiedy są wolnorodniki? Kiedy no nie mamy jakichś takich, jakichś, wiesz, naturalnych barier, no witamina C.
bariery. To jest wszystko,
Musi, jak jesteśmy dobrze dosuplementowani, dowitaminizowani, to nie ma siły, żebyśmy mieli po prostu zły cholesterol, więc po prostu dojdźmy do tej...
znaczy to, tej złej frakcji, nie?
Tak, dojdźmy do tej, dokładnie, bo cholesterol jest dobry, także ja, żebyś te, to nie tak powiedziałam.
Tak, no. Że, żebyśmy nie mieli tej po prostu frakcji, yy, no.
No, yy, więc dojdźmy po prostu do tej równowagi w organizmie, tak, no.
No. W ogóle powiem Wam, że właśnie przy tym naturalnym sposobie e, to z jednej strony pocieszające, a z drugiej trochę jakby przerażające jest to, że to jest wszystko tak proste. Wiesz, o co, wiesz, o co mi chodzi?
A wiesz w ogóle, wiecie co się w ogóle okazuje?
Że na zasadzie naprawdę po prostu jeść, wykluczyć węglowodany i nie degraduje po prostu sobie resztę organizmu?
Lepiej wam powiem. Lepiej, lepiej wam powiem.
No, <laughs> wiecie.
Jest taki jeszcze sposób.
No.
E, okazuje się, że u większości osób <clears throat> jedzenie trzech do czterech żółtek dziennie po kilku tygodniach obniża cholesterol. Czyli co?
No.
Chyba powinny być jajka na receptę przepisywane.
Chyba tak, <laughs> dokładnie. Chociaż to też jest ważne, że słuchajcie, ma być żółtko płynne, bo to też jest, to, to naprawdę robi różnicę w momencie, kiedy żółtko jest płynne, a kiedy już jest takie bardzo twarde, więc ono, dokładnie.
A, no i witamina B trzy. Tak, tak. No, już nie ma tych właściwości. A i słuchajcie, niacyna, czyli witamina B trzy, kwas nikotynowy, to jest już naprawdę, jest też tyle badań, że po, przy używaniu naprawdę większych ilości niacyny pięknie obniża się cholesterol, naprawdę szybko.
No, to prawda. Znaczy ten, no nawet obniża, doprowadza się do równowagi taka, jaka dla Was jest najlepsza, bo tak, no.
Ten, znaczy w sensie, no tak, no dochodzi... Tak, tak. Ta frakcja faktycznie, jeżeli jest ta szkodliwa, to ona po prostu pięknie, on spada, naturalnie spada, po prostu tak, po prostu nasza wątroba nie, może inaczej, nasza wątroba po prostu okazuje się, że wtedy nie potrzebuje go produkować, bo zaszły takie zmiany w organizmie, wszystko się tam unormowało i już nie musimy, bo to o to chodzi, do równowagi, a nie do sztucznego obniżania, bo ten główny problem ciągle gdzieś tam jest.
Reguluje, no. Dokładnie. Zmiany. Bo to chyba chodzi o takie doprowa- tak, doprowadzenie do równowagi, bo
My go sztucznie obniżamy, wtedy skwala nam spada, koenzym Q dziesięć nam spada, a nic się nie, wiesz, problem nierozwiązany.
tak. A wtedy na... Znaczy wiesz, to w ogóle tak jak sobie, wiesz, to tak jak sobie pomyślimy, tak, typu, yy, to tak jak przeważnie też działamy na przykład sztucznie hormonami i jak odstawiamy hormony, to jest nagle wysyp yy, i wtedy płacz. Ja sama byłam tego kiedyś przykładem, kiedy po prostu walczyłam z trądzikiem i no niestety przez jakiś czas próbowałam też yy, hormonów. No to wiecie, jak ja je odstawiałam, to było razy dziesięć. No i co teraz do końca życia to mam brać? To to jakby no, no nie jest sposób, tak? Więc yy, wszystko jest kwestią doprowadzenia do równowagi i się okazuje, że nasz organizm nagle zaczyna, wie co robić i wie jak, jak ma działać.
No, tak, tak, tak.
Bardzo fajnie też się sprawdza, to jest, yy, się nazywa też ziele długowieczności, między innymi Jiaogulan.
O, Jiangulan.
Nie wiem, czy dobrze mówię, <laughs> czy akcent jest odpowiedni, ale bardzo fajne.
Jiangulan.
W ogóle oprócz tego, że to jest adaptogen, czyli w ogóle nas dostosowywuje do zmieniających się warunków, e, obniża też poziom stresu i tak jakby adaptogeny przede wszystkim właśnie doprowadzają do równowagi, żebyś cały czas był w takim odpowiednim dla siebie miejscu i, i, i odpowiednie było środowisko w Twoim organizmie, ale przy jiangulanie akurat rzeczywiście stwierdzono, że bardzo dobrze właśnie wpływa na, na tę równowagę właśnie cholesterolową.
Obniża poziom stresu. Do homeostazy. Cholesterol naturalnie się obniża. O jakieś trzydzieści procent chyba nawet było w badaniach.
Tak, tam było bardzo dużo, że i to tylko poprzez picie dwa razy dziennie takiej herbatki ziołowej.
No.
Um.
Także kochani, jiangulan, żółtka jajek, witaminka B trzy, mniej węglowodanów i tak wolno.
No, znaczy w ogóle te mniej węglowodany tak w ogóle, to już tak chyba w ogóle, już nawet nie tylko przy, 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 przy tym, przy tym, jeżeli się martwicie o ten wysoki poziom cholesterolu, a przede wszystkim pamiętajcie, że jest,
On naturalnie sam spadnie, nie? Cholesterol, no słuchajcie, no tak mówię, o, to pół naszego mózgu, <laughs> słuchajcie, to jest cholesterol, więc to jest y,
tak, to jest w ogóle, cholesterol jest bardzo drogi, jeżeli się, e, drogi, zdrowy, drogi dla naszego zdrowia.
zdrowy. Drogi to on jest, wiesz, jak będziemy wszyscy mieli dobry poziom cholesterolu, to będzie...
<laughs> Tak, dokładnie. Ale słuchajcie, jeżeli się martwicie tym, że na wynikach macie ten wysoki e, wskaźnik, to tak jak Maja mówi, e, spadajcie trójglicerydy.
Spadajcie trójglicerydy najpierw. Weryfikujcie te wiadomości, nie?
Oczywiście.
Poszukajcie, poczytajcie, poczytajcie te, bada-, te, te badania, które poza...
A propos, tak, a propos tych jeszcze badań, to mi um, bardzo się też podobało właśnie te, te badanie właśnie a propos właśnie tych kobiet, które no po prostu i osób starszych, które ży, żyją dłużej i z wiekiem, że ten cholesterol powinien być e, wyższy.
Wręcz przeciwnie. Naturalnie się podnosi. I im wyższy, tym dłużej żyły, tym mniej zawałów serca, tym mniej chorób wieńcowych, więc no, słuchajcie, zweryfikujcie, pomyślcie, przeanalizujcie.
No. Warto, tak, warto się nad tym zastanowić. O tyle jest też to istotne, słuchajcie, że w momencie, kiedy się w, w danej dziedzinie też doedukujemy i poczytamy, to po prostu spada nam poziom stresu na ten temat <laughs> w tym aspekcie.
<laughs> No tak.
A jak spada poziom stresu, to też nasz organizm ma...
Z poziom cholesterolu.
Dokładnie, ale też chodzi o to, że nasz organizm ma szansę wtedy y, leczyć się sam, bo niestety stres dużo rzeczy blokuje, więc jeżeli Was stresuje jakiś temat, to najlepiej ten temat zbadać. <laughs> Po prostu dany temat.
Dokładnie.
Yy, nie martwić się na zapas, bo, yy, bo może się okazać, że wcale niepotrzebnie.
Trzeba podważać y, wszelkie teorie, y, przeróżne.
Tak. I po prostu szukać tych badań i takich namacalnych.
Znaczy szukać prawdy, nie? Prawdy po prostu, bo to czasami faktycznie, no, czasami...
Tak, no. No my się tego nauczyłyśmy, słuchajcie, że, że, że wiecie, to tak samo jak jest z historią. Historię piszą zwycięzcy. I tak jest.
A medycynę piszą koncerny.
Między innymi, niestety, no w takich czasach żyjemy, ale yy, po prostu yy, szukajmy yy, i przede wszystkim patrzmy na swój organizm i na to, jak my się czujemy. To jest w ogóle chyba taka podstawa yy, u nas, że jak ktoś na przykład, nie wiem...
Chyba wyznacznik, nie?
Yy, Tak, ale zobacz, to też jest tak, często, często też tak jest z dziećmi, że Jak my mam takiego jednego fajnego bardzo lekarza yy, i pamiętam na początku, jak Henio miał, co miał?
Ma dużo energii, czuje się dobrze, nie jest w depresji, tylko raczej jest radosnym człowiekiem, no to wszystko jest okej.
To taka pierwsza choroba, on był malutki, miał i gorączkę i w ogóle on się pytał, no ale dziecko się dobrze czuje, w sensie ma energię? Ja mówię, no tak, no bo on, mówię, bawi się, ogólnie no tak jakby, w sensie jakby miała na niego spojrzeć z boku, to bym stwierdziła, że nie jest chory, no ale ma jakąś wysypkę i gorączkę.
Nie jest osowiały, nie jest jakiś...
No to co? On, a lekarz tak mi powiedział, ale to co się wtedy pani przejmuje? W sensie, no okej, no ta gorączka minie, jakby póki się dziecko naprawdę super radzi, skoro ma energię i czuje się dobrze, to znaczy, że wszystko jest w porządku.
Organizm sobie super radzi.
I ja wtedy tak, o wow.
Wow!
Wow, ale, ale fajny pan doktor.
Ale on się wypro-, wyprowadził się.
Wyprowadził się w Bieszczady. A propos, słuchajcie, to jest, to jest hit, że rzeczywiście lekarz, który tutaj był, mieliśmy bardzo fajnego lekarza, właśnie takiego rodzinnego, i stwierdził, że wali to wszystko i wyprowadza się z Bieszczady i hoduje kozy.
Naprawdę? I tak zrobił. <laughs>
I tak zrobił, naprawdę, ale szacun. Szacun, bo to właśnie trzeba szukać swojej drogi i jeżeli coś nas stresuje, to znaczy, że nie jest nasza droga.
Tak.
To takie przemycenie, powiedzmy, w tym temacie cholesterolu tego, czego należy też szukać u siebie w środku. Także wiecie, jak coś jest stresem, to znaczy, że to nie jest dla Was.
Dlaczego ten cholesterol jest wyższy?
Nad tym się powinniśmy zastanowić. No, także miłego dnia. Do następnego.
Do następnego.
<laughs> Trzymajcie się.
O, wow.
<laughs> Jaki synchron. Hej.